Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam was w ten sylwestrowy poranek. Nagrywam to jeden dzień wcześniej. Niestety już wszystko topnieje, ale już po świętach w górach myślę, że śnieg będzie. Także kto będzie chciał skorzystać z nart, to skorzysta. I w ten ostatni dzień roku, w ten ostatni poranek roku, korzystając z okazji, życzę wam wszystkiego najlepszego, moi drodzy. I dobrych podsumowań, dobrych planów. Dzisiaj bez cytatu. Natomiast krótka refleksja po trudnym, przynajmniej dla mnie, bardzo trudnym roku, kiedy no w sumie od wielu, wielu lat, a jak tak myślę, chyba nie miałem tak z pięć sześć lat takiego roku, kiedy tak dużo mi się nie udało. Nie tłumaczę się absolutnie jakimkolwiek kowidem, jakimikolwiek innymi sytuacjami. Po prostu nie zrealizowałem swoich celów. Celi, celów. I oczywiście można powiedzieć okoliczności. Ale mam też świadomość, moi drodzy, że ja też nawaliłem. Nie zrobiłem wszystkiego, co mogłem, co powinienem, żeby to zrealizować. Dzisiaj rano otworzyłem kopertę, którą zapisałem w ostatni, na której zapisałem w ostatnie dni dwa tysiące dwudziestego roku swoje plany, cele. No i jak co roku w dniu dzisiejszym podsumowywałem to, co udało się osiągnąć. Tak z trzydzieści procent niestety się nie udało. No ale to jest motywacja. To jest motywacja do działania. To jest motywacja, żeby coś zmienić. Jak przynajmniej w moim wykonaniu, moi drodzy, cele, plany na ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi już zostały zapisane w inny sposób. Nie są to takie plany, takie konkretne, takie, takie policzalne, bym to powiedział. W zasadzie kupić samochód, wybudować dom, stworzyć nową firmę, zrobić ileś szkoleń. Nie, nie, moi drodzy. Tym razem będzie inaczej. Tym razem jest już inaczej. Swoje plany, cele, swoje postanowienia, które zostały już zapieczętowane i zostaną otwarte dokładnie za rok.
To zbiór czynności, cech, wad, rzeczy niedopowiedzianych, niezrobionych, o których zapominałem, które lekceważyłem, a które wiem, że mogę poprawić. I wiem, że jeżeli je poprawię, jak chociażby bardziej systematycznie będę nagrywał vloga, to osiągnę swój cel. To jedna z rzeczy, która mi nie wyszła w zeszłym roku, znaczy w obecnym roku. Chciałem regularnie nagrywać, z różnych względów nie nagrywałem, no ale to nie wymówka. W jakimś tam stopniu mogłem to oczywiście zrealizować. Był drobny moment, trudny moment prywatny, <clears throat> kiedy by się to pewnie nie udało. Ale częściej można było nagrać. Tak, moi drodzy, ja już jestem gotowy. Ja już jestem gotowy na ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Rok, od którego oczekuję bardzo dużo, bardzo wiele. Sam tak osobiście, ale i zawodowo. Rok, kiedy chciałbym, żeby dosyć dużo zmian nastało w moim życiu, tym prywatnym, zawodowym. Rok, w którym mam nadzieję dużo pozytywów w moim, ale i w waszym życiu się zdarzy. Tego wam życzę, kochani. Żeby te trzy dwójki, nie wiem co one znaczą. Absolutnie nie jestem przesądny. A może coś znaczą pozytywnego, nie wiem, podpowiedzcie mi. Żeby przyniosły dużo dobrego, dużo pieniędzy, dużo stabilizacji. W tym roku, który zapowiada się ubogi i mało stabilny ekonomicznie. A co najważniejsze, mam, na-, mam nadzieję, że jeżeli nawet będzie ekonomicznie niestabilny, jakiś tam w cudzysłowie kryzys przyjdzie, to mam nadzieję, że już zdrowotnie ta sytuacja się opanuje. Bo jeżeli będzie zdrowie, to i wiele rzeczy można zdziałać. Wszystkiego dobrego, kochani, wam życzę. Mam nadzieję, że wasza przysłowiowa koperta, a być może dosłowna koperta, jest już gotowa. Zaczynacie planować, zaczynacie rozmyślać i podejmujecie wyzwania, podejmujecie działania, ale nie tylko na pierwszy tydzień, nie tylko na pierwszy dwa tygodnie, miesiąc, może kwartał, ale tak, żebyście z czystym sumieniem, kończąc dwa tysiące dwudziesty drugi rok, mogli powiedzieć, udało się. Trzymajcie się, cześć.